Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany statutu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Bielsku Podlaskim. Projekt uchwały był dostarczony Państwu radnym, był poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk. Wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Podaję wyniki głosowania. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 21 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0, a więc uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu.